No to jedziemy, wieczór w salonie, <laughs> jeśli tak to można nazwać. Jestem w knajpie tutaj na miejscu koło pola namiotowego. Tak wygląda amerykańska knajpa. O, tu jest mapa tego regionu, po którym się będę kręcił w najbliższym czasie. Pokażę wam pewną ciekawostkę. Ta ciekawostka, z tego co mi przed chwilą barman objaśnił, jest tutaj od 40 lat. Była tutaj na początku, w latach 50., kiedy to drzewo ścięto. Później ktoś zrobił z niego stół, ten stół wędrował po Stanach Zjednoczonych, w różnych miejscach był. W końcu po iluś tam latach został odkupiony i z powrotem wrócił do tego baru. To był stół konferencyjny, to był stół w czyjejś jadalni. To jest kawałek sekwoi. To jest kawałeczek sekwoi, która została gdzieś tam ścięta albo się, nie wiem, przewróciła od wiatru, nie wiadomo. Raczej przewróciła się od wiatru, bo tu są korzenie na dole. To wszystko to są korzenie tego samego drzewa, z którego wycięto taką jedną wielką dechę i z tej dechy zrobiono stół. Piękny kawał drewna, słuchajcie, zostawione naturalne krawędzie. Przyjemnie siedzieć przy czymś takim. O, tutaj porządna szafka <laughs> dla tych, którzy gustują w takich napojach. No i słuchajcie, tutaj w środku jest klimatyzacja, więc od czasu do czasu wpadam tu na szklankę zimnej wody i żeby się troszeczkę krew schłodzić. Do zobaczenia następnym razem.